Zdrowie w ostatnim czasie nabrało nowego znaczenia. Niedawne wydarzenia Zostań w domu zrewolucjonizowały naszą codzienność. Niektórzy skorzystali z możliwości zadbania o swoją kondycję i zaczęli ćwiczyć w domu. Cześć, nazywam się Adam Krzyżanowski. Jestem ekspertem online od stawiania pierwszych kroków we wprowadzaniu aktywności fizycznej, trenerem biegania i dietetyki. Jestem ultramaratończykiem, maratończykiem i zdobywcą korony maratonów Polski, triatlonistą. Uczę ludzi chodzić, biegać i pobijać życiowe rekordy, wykorzystując możliwości dzisiejszych mediów. Zapraszam Cię do cyklu wideo, jak zadbać o swoje ciało, wprowadzić aktywność fizyczną do swojej codzienności, odmładzając swoje zdrowie o wiele lat. Dla wielu osób wymówki to pierwsza bariera na ich drodze do zdrowego i sprawnego ciała. W poprzednim filmie, w wywiadzie, wraz z moim gościem Katarzyną Selwant, psychologiem sportowym, rozmawialiśmy o wymówkach i ich konsekwencjach w podejmowaniu wyborów. Jeśli jeszcze nie widziałeś tego materiału, koniecznie wróć do niego i go pooglądaj. Link podaję poniżej. Tam również masz możliwość skorzystania z jednominutowego testu kondycji swojego ciała. Kondycja ciała jest zawsze, tylko od nas samych zależy, na jakim ona jest poziomie. Pracujesz nad kondycją ciała codziennie, albo ją zwiększasz i idzie na plus, albo ją zmniejszasz i idzie na minus. Ty w wieku na przykład 35, 45, 50 lat i więcej możesz mieć kondycję 20-latka. Jednak od Ciebie zależy, jak będziesz się czuć codziennie, ile energii będzie miało Twoje ciało. Czym jest kondycja ciała? Kondycja to aktualny i naturalny stan ciała, podlegający zmianom pod wpływem czynników środowiska zewnętrznego. Z czego wynika? Ze stanu odżywiania i uprawianej aktywności, a także zabiegów pielęgnacyjnych, regeneracyjnych, snu oraz odnowy biologicznej. Kondycję możemy podzielić na złą kondycję, słabą kondycję, przeciętną kondycję, ponadprzeciętną kondycję, dobrą kondycję, świetną kondycję i maratońską kondycję. W zależności, czy uprawiasz aktywność, czy też nie, lub w przeszłości miałeś z nią do czynienia. Po wykonaniu jednominutowego testu możesz sprawdzić, w jakim miejscu jest kondycja Twojego ciała. Jeśli zrobiłeś test, o którym mówiłem w wywiadzie, dzisiaj po tym wideo otrzymasz kolejnego maila z tabelą, w której odczytasz wyniki kondycji Twojego ciała. Po 5 latach aktywnego biegania oraz przebiegnięciu licznych maratonów i ultrabiegów, kondycja mojego ciała cały czas jest na najwyższym poziomie, czyli moje tętno spoczynkowe waha się od 36 do 55. Co za tym idzie? Posiadam mnóstwo energii, tak bardzo potrzebną na co dzień. Dlaczego tętno spoczynkowe jest takie ważne? Im mniejsze tętno spoczynkowe w trakcie snu, tym lepiej i szybciej regeneruje się Twój organizm, dzięki czemu budzisz się z większą energią z samego rana.
Tak więc jednym z elementów aktywności fizycznej jest to, że podnosisz tętno w ciągu dnia o wiele bardziej niż nie ćwicząc, dzięki czemu zapadasz w głębszy i bardziej wydajny sen. Gdybyś teoretycznie miał przyjąć, że chcesz wystartować i zacząć uczyć się biegać, w Twojej głowie może powstać pytanie, jak wystartować, jak wstać i umiejętnie zacząć, aby cieszyć się aktywnością dbającą o kondycję ciała na długie lata. Bieganie to aktywność, którą możesz zabrać ze sobą nawet na drugi koniec świata. Nie wymaga większej filozofii, jednak potrzebujesz pewnej podstawowej wiedzy, fundamentalnej wiedzy, która pozwoli Tobie o wiele łatwiej wstać i ruszyć. Wystarczy dodatkowa para butów, aby zacząć i cieszyć się tym sportem. Być może Twoim celem nie jest bieganie maratonów czy ultrabiegów, jednak nauczenie się, jak biegać, da Tobie i Twojemu ciału nieskończoną ilość korzyści i wydłuży Twoje życie, o których powiem za chwilę. A więc, jak zacząć bieganie? Od spacerów, które powinny zagościć na stałe do Twojego rytuału o dbanie o swoje ciało. Tym, dlaczego to jest takie ważne, opowiem w kolejnym wideo numer 3. Jakie korzyści dasz sam sobie w prezencie, zaczynając uczyć się biegać? Zmniejszysz ryzyko wystąpienia chorób cywilizacyjnych, niedokrwiennej serca, wylewu, otyłości, cukrzycy, osteoporozy, choroby Alzheimera, a także kilku rodzajów raka. Jakie są zalecenia Amerykańskiego Instytutu Medycyny Sportowej dla osób dorosłych? Wykonaj ćwiczenia tlenowe od 3 do 5 razy w tygodniu, wybierając formę ruchu, która angażuje duże grupy mięśni i może być wykonywana długotrwale, czyli na przykład truchtanie, bieganie, slow jogging, nordic walking. Ćwicz w strefie pomiędzy 55 a 90% Twojego maksymalnego tętna. Ćwicz przez 20 do 60 minut. Bieganie spełnia te trzy warunki, a ponadto zapewnia wszystkie korzyści wymienione poniżej. Niższe ciśnienie tętnicze, niższe tętno w stanie spoczynku, obniżony poziom cholesterolu, zwiększona wydajność organizmu i jego kondycja, mocniejsze kości i niższe ryzyko osteoporozy, mocniejsza tkanka łączna, stawy, niższe ryzyko kontuzji, większe zużycie energii, więc mniej tłuszczu w organizmie i niższa waga ciała. Niższe ryzyko zachorowania na cukrzycę i zespół metaboliczny. To dopiero początek korzyści. Na kolejnym darmowym szkoleniu opowiem o tym więcej. Koniecznie musisz to usłyszeć. Pod tym wideo jest link, w którym zapraszam Cię na to darmowe szkolenie. Podsumowując te wideo, otrzymałeś wiedzę, dlaczego bieganie jest tak korzystne i dlaczego każdy powinien spróbować wprowadzić go do swojego życia. Bieganie jest aktywnością, która odmienia życie ludzi, może również i Twoje. Korzyści wynikające z tej aktywności są tym, czego potrzebujesz do odmłodzenia swojego jedynego ciała i zadbania już teraz o swoje zdrowie w przyszłości.
Zanim skończymy na dzisiaj, chciałbym, abyś pod tym wideo podzielił się ze mną jedną ważną lekcją, którą wyciągniesz z tego materiału. Jak myślisz, jak zmieni się kondycja Twojego ciała w perspektywie czasu 3, 6 miesięcy, 3 miesięcy, 6 miesięcy, roku, więcej lat? Napisz w komentarzu. W następnym wideo numer 3 pokażę Tobie, jak wstać i zacząć aktywność biegową. Jak wprowadzić ją krok po kroku, aby była przyjemna i skuteczna. Przeprowadzę Cię przez kroki milowe, które sam przechodziłem, a później przebiegałem. Ja wykorzystałem tą wiedzę do ukończenia wielu zawodów, a 2 maratony, które przebiegłem w odstępie 2 tygodni z wynikami, których oczekiwałem, były zbudowane na tym solidnym fundamencie, który Tobie zaprezentuję. Jeśli czujesz się zagubiony w chaosie informacji, który otacza nas z każdej strony, zwłaszcza w internecie, to pokażę Ci bezpośrednią drogę, jak powinieneś podążać, żeby zacząć dbać o kondycję swojego ciała. Mówiąc o strategii, podejrzewam, że być może i u Ciebie pojawiły się pytania na temat kursu 10 km w godzinę lub szybciej. Byłbym zachwycony, gdybym i Ciebie tam ujrzał. Działa to w ten sposób, że tworzę grupę ludzi na określonych zasadach i robię tak, by prowadzić daną grupę przez 6 tygodni w kursie online. Otwieram na jakiś czas zapisy na kurs online, następnie je zamykam, aby maksymalnie móc skoncentrować się na ludziach potrzebujących wsparcia podczas przerabiania tego materiału oraz na wdrażanie poszczególnych planów treningowych. O tym opowiem w kolejnych materiałach. Za Tobą kolejna ogromna dawka wiedzy, która w sposób fundamentalny zmienia Twoją perspektywę podejścia do potrzeby zadbania o kondycję swojego ciała. Do zobaczenia w kolejnym wideo o tym, jak skutecznie zrobić pierwsze kroki, by biegać z uśmiechem na twarzy. Jeśli uważasz, że ten film był użyteczny dla Ciebie i uważasz, że tę wiedzę powinien poznać ktoś, komu jest potrzebna, podziel się nim na Facebooku, oznacz osobę, udostępnij go lub wyślij bezpośrednio to wideo do znajomego. Do zobaczenia w kolejnym wideo.